Witam, z tej strony Rafhart i mamy drugi odcinek z serii Składamy komputer dla WOTA. Firma A A B, która sprzedaje od wielu lat, jeszcze pamiętam jak byłem młody, <laughs> to sprzedaje różnego rodzaju rzeczy do wyciszania komputera. Między innymi coś takiego jak podkładki pod zasilacze, które wyciszają komputer. E, Tutaj jest podkładka pod wentylator osiemdziesiąt. Tutaj mamy wentylator osiemdziesiąt. Ja już tutaj nie szłem w jakieś tam dziewięć decybeli. trzynaście przecinek dziewięć decybela niby ma mieć ten wentylator. Zobaczymy. E, Tutaj jest osłona mm, przeciwkurzowa na większy wentylator. Tutaj jest na tą, tą ósemkę. Tu są kołeczki gumowe do mocowania. E, Jedziemy dalej. E, Następny e, to jest dwunastka. Dwunastka pójdzie naprzód. trzynaście dziewięć. Podkładka pod dwunastkę. E, Kurczę, czemu są czarne? Miały być srebrne chyba. Są osłony. To są osłony na wentylatory e, czternastki, które mają też... O! Tutaj jest troszeczkę <laughs> mniej decybeli, osiem przecinek sześć. One będą na górze obudowy, te tutaj czternastki. Także to jest cała dostawa, jeśli chodzi o to, żeby było cicho. Żeby było cicho i spokojnie. Pozostałości modelarskie sprzątam. Dobra, następną rzeczą, która jest dosyć ważna, jeśli chodzi o WOTA, to jest dobra łączność. Ja niestety nie mam możliwości poprowadzenia kabla, tylko będę to wszystko robił przez Wi-Fi, czyli będę się łączył przez Wi-Fi, dlatego dobry odbiornik Wi-Fi e, bardzo nam się przyda. Znaczy odbiornik karta. Jedziemy dalej. Następną rzeczą, która, e, która jest tutaj mm, składnikiem, to jest e, płyta główna M S I B czterysta pięćdziesiąt A Pro. Dlaczego taka? Ponieważ stosunek jakości do ceny przekonał mnie bardzo. Socket, socket tu jest A M cztery, także to jest kolejny składnik. Coś jeszcze? Nie, no na razie tyle. Także zobaczyliście to, co przyszło. Ja mam dzisiaj jeszcze zamiar, zamiar a, budować, budować dalej komputer. Co to jest?
<laughs> Taśma akustyczna. Kosztuje to z przesyłką czterdzieści złotych. Jest to samoklejące, używa się to, tego w budownictwie. A różnica między na przykład wyciętym wygłuszeniem do obudowy, które kosztuje sto trzydzieści złotych, a taka taśma trzydziestometrowa kosztuje czterdzieści złotych z przesyłką, no jest znaczna, więc sami możemy sobie obkleić wnętrze komputera tak, żeby, żeby jeszcze to, to, to wygłuszyć. Znaczy podejrzewam, że naj, najbardziej hałasującym elementem będzie wentylator procesora, bo będzie to stokowy wentylator, taki jaki daje A M D. No ale zobaczymy, no pół. Pomiary będą robione <laughs> w decybelach, także polecam. Są też inne, inne to ja chciałem po prostu jak, jak, naj, jak najszerszą, dziewięćdziesiąt pięć milimetrów, ale są chyba siedemdziesiątki, pięćdziesiątki też są, także mniejsze, mniejsze taśmy też można kupić. Też można, y, taka taśma spokojnie starczy Wam na, na całą obudowę, żeby ją y, tutaj zamontować wewnątrz oczywiście. Na zewnątrz mam troszeczkę inny plan, ale o tym później. Dobra, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich fanów World of Tanks i wszystkich modelarzy. <laughs> Dobra, na razie.